Bo ci, co mają i posiadają dowody suwerena drugiej R P, niestety są nie do tknięcia. Tak, proszę Państwa, bo to jest obywatel drugiej R P, a nie niewolnik, a nie instrument jakiś, którym się można posługiwać. Tak, za to, co powiedział Szumowiński e, i poparto również od razu Morawiecki, dwaj przestępcy, że będą, są obowiązkowe i każdy musi być szczepiony, a Gates powiedział, jeżeli nie będziesz tego miał, to będzie zastępowało ci prawo jazdy, dowód rejestracyjny, wszystko, wszystko, wszystko. Czyli będziesz y, y, robotem,
Wyłączą. Znaczy co, oni zrobią tak, że będzie chip jako płatność.
bo to pięć G resztę zrobi.
Wyłączą konta bankowe i pod most.
Oczywiście, proszę Państwa, to jest, e, to już było kiedyś, dawno, dawno, tysiące lat temu, mhm. zwykłe niewolnictwo.